Cześć! W dzisiejszym filmiku zaprezentuję, jak zainstalować serwer Apache na Windows. A więc najpierw wchodzimy sobie w stronę apache friends kropka org, link będzie w opisie. Widzimy taką stronę. Wchodzimy tutaj w XAMPP dla Windows, albo jak macie inny system operacyjny, to wchodzicie w inne. I klikacie w to i wtedy was przenosi do takiej strony. I za chwilę powinno się zacząć tutaj pobieranie. A mi, mi akurat nie zadziałało, więc tak. O, i mamy download. I już za chwilę nam się zdownloaduje. Mi tu się będzie bardzo powoli downloadować, ale jak to uruchomimy, to po prostu postępujemy z instrukcjami, które są napisane. Potem po prostu yy, je-, jeśli chcemy sobie włączyć serwer, to musimy wejść w nasze programy i wyszukujemy XAMPP, XAMPP i nam się znajdzie XAMPP Control Panel i za chwilę się włączy. I już powinno się uruchomić serwer Apache. Oczywiście mamy też MySQL, FileZilla, Mercury i Tom, Tomcata. No i to jest po prostu wszystko. Tutaj mamy do konfigurowania. Bardzo banalne. A więc dzięki za oglądanie. Cześć!